Nawet nie zdajesz sobie sprawy, jak dodatkowe chociażby tysiąc złotych tygodniowo może zmienić Twoje życie. Tak, jest tak najbardziej możliwe i wiadomo, nie mówimy tutaj o zarabianiu jakichś milionów, tylko faktycznie o zarobieniu tych kilkuset przykładowo złotych tygodniowo, e, czy też kilku tysięcy miesięcznie. Z mojej perspektywy i wiem to też po sobie, jak bardzo mi to zmieniło życie, no bo nie oszukujmy się, ktoś, kto zarabia jakieś trzy cztery tysiące złotych miesięcznie, jeżeli byłby w stanie zarobić drugie tyle chociażby z jakiegoś dodatkowego biznesu, którym może zająć się w domu po godzinach pracy, tak, poświęcając na to godzinkę albo dwie godzinki dziennie, no to wydaje mi się, że każdemu by się coś takiego przydało. Pytanie teraz tylko jest jedno, czy wykorzystasz ten czas po pracy, który masz na to, żeby uczyć się nowych umiejętności, żeby sobie taki dochód zrobić, czy też jak zwykle odpalisz telewizor, jakiś serial, czy zaczniesz scrollować social media. Ponieważ ja też kiedyś taki byłem, ale w końcu zrozumiałem, trafiłem do odpowiedniego miejsca, zacząłem się uczyć rzeczy i teraz słuchajcie, płaci mi to naprawdę bardzo świetne pieniądze, więc zastanów się nad tym dobrze. Ja mam, jeżeli byś chciał, darmową społeczność z całą edukacją, w jaki sposób można się nauczyć e, i wygenerować sobie jedno, czy nawet i dwa dodatkowe jakieś źródło dochodu, więc jeżeli temat Cię zaciekawił, pisz koniecznie w komentarzu info, a podeślę Ci więcej szczegółów.